Zapraszamy Was na serię filmów z podróży do Albanii naszym kamperem. Cała podróż trwała trzy tygodnie. Przemierzyliśmy cztery tysiące kilometrów. Po drodze odwiedziliśmy Serbię, a dokładnie Belgrad. Kolejnym krajem na naszej drodze do Albanii była Macedonia. W dzisiejszym odcinku zapraszamy Was nad Jezioro Ochrydzkie po stronie macedońskiej oraz do Parku Narodowego Galicica.
Jesteśmy na terenie Macedonii, a widać po prostu albańskie flagi. Cmentarz i albańskie flagi. No.
Jeszcze taka ciekawostka. Pani Irenka, pozdrawiam panią Irenkę, e, mówiła coś takiego, że generalnie Jezioro Ochrydzkie leży Albania i Macedonia. Przez środek jest granica. I oni się tak strasznie nie lubią, Albańczycy z Ma- Macedończykami. I taka ciekawostka. Tylko już nie wiem, po której stronie. Po jednej stronie jest zakaz połowu ryb, a druga strona, żeby zrobić na złość tamtej, pozwo- jest pozwolenie. Także ryby, które, które chcą przeżyć, muszą yy, znać granice i wiedzieć, po której stronie jest zakaz połowu, bo tam y, przeżyją, a jeżeli przepłyną na drugą stronę, to mogą zostać złowione i zjedzone.
Będą żyły. Dojeżdżamy do Ochrydy. Cały odcinek, który przejechaliśmy, sto dziewięćdziesiąt kilometrów. Droga fajna, przyjemna, co prawda nie dwupasm...
Po byku?
Nieprzyjemna? Dla mnie bardzo przyjemna.
O, dla mnie też.
Nie, no teraz tu są dziury. Spostrzeżenie jest takie, że im bliżej do, im bliżej Ochrydy, tym jest czyściej. Le-, jeżdżą lepsze samochody. Nie gapią się już tak na nas.
O, dziur nie ma.
I widać w oddali na zboczach góry pracujące samochody, koparki, e, które budują nową drogę, więc przypuszczamy, że za jakiś czas będzie fajne połączenie autostradowe ze Skopje aż do Ochrydy.
Jedź z ronda drugim zjazdem na Buleward.
Aha.
Opie, patrz, gdzie jedziesz, ty.
Dobra, jedzie pod prąd rowerem.
Bo mi w alkowę walniesz łebem.
Następny.
Mi się tu podoba.
Podoba ci się tu?
No. Ja śpię. Można się kąpać i łódki pływają tam gdzieś z daleka. O, tam pływają.
Ładnie. Jezioro Ochrydzkie. A przed chwilą o mały włos nie przejechalibyśmy żółwia. Jak tu jechaliśmy.
Tak zapierniczał drogą. Tak zapierniczał drogą ten żółw.
W ostatniej chwili go ominęliśmy.
To był moment. Tak zapierniczał. Woda w jeziorze Ochrydzkim jest tak czysta podobno, że można ją bezpośrednio pić.
Tylko nie, chyba że ktoś tam nasika.
Może, może... No to nasika to wiadomo, że to będzie bardziej słona. Ale podobno można ją pić. Możecie sobie to wygooglować.
Będzie cieplejsza.
Jak ktoś tam siurnie.
To będzie trochę cieplej.
Tak.
Cieplejsza będzie.
I będzie taka bardziej lemo, lemonkowa.
Nagrzana.
Mi się tu podoba. Popatrz, jak ładne to jest.
Ale tu można by było stać przez noc.
Nawet na nockę tu stać.
I pokąpać się. To co, zostajemy?
Możemy.
Możemy. Tylko zastawiliśmy wejście na plażę. Naszą okaryną.
Nam się tu podoba. Jeszcze teraz jak wyszło słońce, woda zrobiła się ładna, turkusowa, to naprawdę fajnie.
No i porwaliśmy się znowu z motyką na księżyc.
Jasne.
Warioty. Chłop. Chłopa się pytamy na dole, czy takim przejedziemy, a on mówi... O, nie, widoki ładne. Byleby burza tu nie przyszła, bo nie mamy, nie wzięliśmy uziemienia. Ale skoro nasza nawigacja nam pokazuje, a mamy ustawione w opcjach siedem metrów długości, trzy dziesięć wysokości, dwa pięćdziesiąt szerokości, nas tu prowadzi, chyba, chyba damy radę.
Że chyba damy radę.
Nie, bo tam był jakiś rozjazd, nie wiem, czy to my dobrze pojechali.
A.
O, wow!
Jakie widoki!
Wow!
Wjechaliśmy, żeby tutaj wjechać, trzeba było zapłacić pięć eurasów za kamperka, zapłaciliśmy za wstęp na teren parku.
trzysta dinarów. To w przeliczeniu pan mówi, że
E, no właśnie, jeszcze tutaj taka uwaga, że e, nie zdzierają, jeśli przeliczają.
oni tu strasznie,
Tak to jest przeliczone skrupulatnie. Ta,
strasznie po bożemu. Praktycznie po kursie co do grosza. Tam delikatnie zaokrąglając, bo to wiadomo.
jakby,
Ale strasznie tu dobrze to liczą.
bo wcześniej się spotykaliśmy z tym, że to się po prostu zupełnie nie opłacało płacić w euro w kraju, gdzie obowiązywała inna waluta.
W Chorwacji to oni to tak przeliczają tak. Jedna kuna, jedno euro.
No nie aż tak, ale coś w tym stylu.
Nie aż tak, ale coś w tym stylu.
To się nie opłaca.
No i mamy Jezioro Ochrydzkie. Przyjechaliśmy od Ochrydy. Cały czas wzdłuż tego wybrzeża jechaliśmy Jeziora Ochrydzkiego i zjechaliśmy tutaj do tego Parku Narodowego i w tym momencie jesteśmy tutaj. Jutro pójdziemy na szczyt Magaro, który się mieści gdzieś tutaj. O, stąd się idzie na Magaro i będziemy widzieć oba jeziora. Jezioro Prespa i Jezioro Ochrydzkie. No i jutro będziemy jechać dalej na południe i tutaj przekroczymy granicę z macedońsko-albańską.
Idzie ekipa.
Siema.
Wyczailiśmy darmowe bułki,
Kiełbasy.
kiełbasy, idziemy. Idą. A mogliby wziąć więcej jeszcze dla nas. Śniadanie z głowy. Nabraliście nam też bułek?
Ja sobie wziąłem taką bułeczkę jakąś.
Burka mamy. Nie, nie zabraliśmy.
O Boże.
Rozlecą się.
Bo, bo to jest, no
Burek.
A basz.
to, no to tylko zostało.
Nie mówią, bierzcie.
Tak? No to pójdziemy zaraz znowu. Dobrzeście o mnie pomyśleli, o tym burku. No.
Ty, twarde to jest.
No bo to jest precelek. To jest oryginalny krakowski precelek z Macedonii. Tu spotkaliśmy takiego kamperka.
No.
Taki ala wyprawowy.
No taki garbusik.
Taki garbusik.
Jednoosobowy chyba.
No.
Idziemy na górę, która nazywa się Magaro.
Ma makaron.
E, idzie tylko z nami Filip, bo reszta ekipy nie lubi gór. No co tu dużo mówić.
Nie, że nie lubią, tylko że ostatnimi czasy mieli strasznie dużo.
Wycisk mieli.
Czekają na to morze.
I doszliśmy do rozwidlenia. E, możemy iść na Magaro godzinkę w tą stronę i tam do góry.
Gdzie zakręt?
A możemy iść też tutaj tą stroną. Tu, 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 tak jak idą ci ludzie. I wtedy wychodzi taka pętelka, a potem wracamy i tak tą samą drogą, którą przyszliśmy.
Gdzie zakręt?
Także y, zdania są podzielone. Jedni chcą iść boczkiem, inni tu.
No przecież to są lepsze widoki.
No i tak tamtędy będziemy wracać. No to dobra, to idziemy tędy. No bo,
A kto nam każe wracać?
Ta, możesz, tata, możesz to tak.
bo prawdziwi górołazowie nie idą tą samą drogą.
No ale my nie jesteśmy górołazowie.
Ale próbujemy być.
No ale to jeszcze nam do prawdziwych daleko.
No to do sztucznych już blisko.
Something feels out of place, but you have no tell. It's like we want the same things, but the lines we've drawn are too parallel. I can't sleep when you're not talking to me. Got me suffering in silence, can't breathe when you're not here.
I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, though. Just say it to my face. Say it to my face. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, though. Just say it to my face. Say it to my face. Who's making the rules I abuse? I'm confused enough. Why don't you think we could talk? Am I not the one who always comes through? Got me in a dark.
Jesteśmy prawie na szczycie.
No ja tutaj użyłem dwa.
Tu mamy Jezioro Ochrydzkie, a tu mamy Prespa.
Filipek tu dał kamienie.
Już pokażę kamyczka. Ło.
Ja te dwa tutaj dałem.
Brawo. Czyli co to oznacza?
Że jeszcze tu wrócimy.
Że jeszcze tu wrócimy.
I tu ludzie jak idą, to się ostrzegają wszyscy. Tam zdrowy. Idzie pani, mówi zdrowa.
Zdrowa, zdrowa.
Zdrowa.
To znaczy dzień dobry.
Tak? Ja myślę, że jak ona mówi, że zdrowa, to że wiesz.
Że nie ma koronawirusa, że nie musimy maski zakładać.
No. No. Coś w tym stylu.
Jesteśmy na szczycie. Tam jedziemy, tak? Zejdziemy ze szczytu, zjemy obiadek i pokaż palcem, gdzie jedziemy.
No. Tam.
Tam, tak.
No i tam gdzieś będziemy stawać.
Będziemy tam stawiać, stawać i plażować.
Tak, gdzieś na plaży na pewno.
Na pewno.
I wracamy.
Wra- wracam.
Tak, wracamy.
Teraz odcinek, gdzie bardzo wieje. Takim grzbietem idziemy. W jedną stronę trasa ma cztery kilometry. Według znaku było, że dwie godziny. No i tak mniej więcej tyle wyszło, no bo tam jeszcze się zatrzymywaliśmy, puszczaliśmy drona, to może troszkę więcej.
Tam stoi nasz kamper. Tam. Tam jest ta droga, którą jechaliśmy, taka kręta.
No.
No tam, gdzie my stoimy, jest coś koło tysiąca metrów, a tu jest dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt pięć. Chociaż może być więcej tam, gdzie stoimy, bo ja czytałam, że ta, że te jeziora ochrydzkie i ten, one są tak na wysokości dziewięćset, osiemset, dziewięćset metrów nad poziomem morza.
Tak wysoko?
No czyli, no.
Chodź, misiek.
W tych, w tej ulotce chyba pisało, albo na którymś tam szyldzie.
W każdym bądź razie, gdybyś... Hmm, bo ta góra trochę przysłania, ale takie fajne agrafki tam są. Jak się tutaj wyjeżdża, to takimi fajnymi agraweczkami. Aczkolwiek już troszkę one w las wchodzą.
A widać tam troszkę.
No, widać ze dwie. Fajna droga.
No i tam jest Ochryda. Tam dalej chyba. Tam. Wyjeżdżamy, Magaro zaliczone. Tam byliśmy. A teraz wam pokażę, jak się suszy włos. Tak się suszy włos. O. Tak? Włosy wysuszone. Prawie.
Szybko. Za pół godziny wjeżdżamy do Albanii. W końcu.
Ale ale
Witamy w Albanii. Już mieliśmy a...
Przygodę pierwszą.
incydent. Zostawiliśmy gościa, wjazd do garażu mu, że także się musiał tak pod skosem yy, wciskać pod, yy, do swojego...
Znaczy garaż był zamknięty, jak przyjechaliśmy.
Garaż był zamknięty, taki był w ogóle zakurzony, nie?
Myśleliśmy, że...
Już co myślimy, no to nikt tu nie stoi, szybko lecimy do marketu. Przychodzimy, a tu gość się tak wciska Mercedesem pod kątem, wjeżdża. Ja mu pokazuję, sorry, nie? A on... Okej, za chwilę patrzę, moment! Patrzymy się, on leci i co nam daje?
Wino.
Buteleczkę wina nam dał za to, żeśmy mu garaż zastawili.